Dzisiaj zagramy w Toca Boca. Ja to trwało 10 minut. Nie więcej. Będę musiała mieć to na łuku. Będą kilka serii i na końcu będzie wyjeżdżanie. Ja to muszę iść tu, a i w gębie będzie to na nożu. Szkoda. To wszystko widzę. Dobra. Dobra, to sobie pogadamy chwilę. 10 minut i tyle. Koniec. Jesteśmy w aquaparku, wychodzimy z niego i lecimy do miasta. Wszystko, żeby był wieczór. Oczywiście jesteśmy na wakacjach. Wersja dzisiaj wakacyjna. Tego, co tu robisz? Dzieci, zbieramy się. To jestem ja. To jest Bartek. Marcel. Emilka. Ziu. No dobra, trzeba się zbierać. Emi, no co chcę? Zbieraj się. No przecież się ubieram. Już się kłócą. To jest nasz kotek. Pimpuś. Pimpuś. To jest kotek Pimpuś. I trzeba weź ty to nie to. Co ty gość narobiłeś? Gość malinowy. Tak, mojej mamce. Chwilkę, czy... Dobra. To tu sobie idziemy. Dobra, i idziemy do gdzieś. Okej, wyszliśmy. To idziemy. To idziemy tutaj. Dzieci bardzo chciały, więc idziemy do Stroje kąpielowe. Nie będziemy specjalnie, żeby się przebrały. Dobra, dzieci, będziecie w strojach kąpielowych. No dobra. Idźcie z boku, a tutaj familia przyszła. Jeszcze nikogo nie ma, ale dobra. No niby to mam wszystko.
Co ty, Kamil, Marcel, zrobiłaś? Dobra, to idziemy sobie na spokojnie. Nie, nie chcemy nic. No dobra, to... Nie. Dobra. Dobra, dzieci, to co byście chciały? Zamówcie. No, zamawiamy. I co byście chciały? Za darmo dam. To my byśmy chciały dwa popcorny. Okej. I byśmy chciały watę cukrową. To dwie oczywiście. Pewnie tak, tak. Jeszcze jedna. Dobrze. No i dwa hamburgery. Burgery chciałabym. Co się stało? Pogotowie lecią. Pani to zje. Dobrze i tiki, tiki. Dobrze. Dobra, wszystko tu odłożymy. Chodź, tu widzę najnowszą, najlepszą atrakcję. Chcemy dwa razy zagrać? Grajcie ile chcecie, my sobie tu będziemy stać. Ja będę pierwsza, dobra, klikaj jeszcze raz. Łahaha. Zrobię sobie jakąś zabawę. Chmurka mi się podoba. No ja chciałem chmurkę, no trudno. Dwoje będziemy musieli. Jeszcze raz. Trzy razy. Dobra, biorę sobie.
Wygram polas. Nie, nie chcę jej. No. Fortuny. Żadny fortuny, dajcie tu swoje zabaweczki. Czy chcecie trzymać kotka swojego? Tak, ja chcę trzymać kotka. No ja chciałam, ale dobra, dam mu. Młodszej siostrze. A ja chcę z blatem siedzieć. Ja chcę z nim w luzowym. Dobra, ja tu sobie z blatek. No co, już idę. Może z rodzicami się jeszcze tu zmieścimy. Raczej nie, rodzice będą za nami. Czekajcie, ja też idę. Chcecie jak najszybciej? No oczywiście, że tak. Wait, ale fajnie. Dobra, my sobie tu wyjdziemy. Oczywiście. No tak. I my też już zaszliśmy. To chodźcie, dzieci. Okej, my sobie tu wyjdziemy. Tyk i tyk. No i naprzód. Też są trzy. W trzech. Jeszcze na pocztę. Kolejna seria w tym będzie w wesołym miasteczku i bye bye. Do następnego odcinka. Jak wbijemy tu 5 łapek w górę, to będzie kolejna seria. Pa! Zostawcie sobie łapkę. Bye!